Partnerem materiału jest LuxPav, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości półtora metra od pięćdziesięciu dwóch złotych, o wysokości metr osiemdziesiąt od pięćdziesięciu ośmiu złotych. Komplet brama furtka wysokość półtora metra od tysiąca dziewięciuset pięćdziesięciu złotych, wysokość metr siedemdziesiąt od dwóch tysięcy dwustu złotych. Widzew on Tour to edukacyjno-promocyjna inicjatywa jednego z większych w Polsce klubów piłkarskich, mająca na celu przybliżenie działalności tej organizacji oraz zachęcenie młodych ludzi do uprawiania piłki nożnej i spełniania swoich sportowych marzeń. W poniedziałek przedstawiciele Widzewa, w tym jeden z bardziej znanych piłkarzy Ekstraklasy Rafał Gikiewicz, gościli w szkole podstawowej numer dwa w Końskich.
Widzew on Tour to inicjatywa, którą kierujemy do naszych kibiców, do naszych fanklubów, których mamy ponad pięćdziesiąt działających na terenie całego kraju. No, jesteśmy jednym z najpopularniejszych klubów w Polsce. Widzew on Tour to jest inicjatywa, którą datujemy już na początek dwudziestego pierwszego wieku. W ostatnich czterech latach tak naprawdę rozkręciliśmy się na dobre jako w pełni sformalizowany program kierowany właśnie do takich podmiotów jak szkoły podstawowe, szkoły średnie, domy dziecka, kluby sportowe. Popularyzujemy sport, popularyzujemy nasz klub i jednocześnie dajemy też szansę młodym ludziom poznania ludziom zawodowo związanym ze sportem, z piłką nożną. Opowiedzenie o tym, jak wyglądają ich kariery, jak ich przygody sportowe się rozpoczynały, tak żeby także podziałać na nich, na ich wyobraźnię, do czego można dojść fajną pracą, zaangażowaniem, ambicją.
Na spotkanie z piłkarzami i działaczami Widzewa przybyli uczniowie z różnych roczników koneckiej dwójki. O fascynującym życiu przeplatanym piłką nożną opowiadali im zaś obecny bramkarz klubu Rafał Gikiewicz, który ma na swoim koncie wiele występów w niemieckiej Bundeslidze, trener pierwszego zespołu łódzkiego klubu Daniel Myśliwiec, prezes klubu Michał Rydz oraz dawna gwiazda Widzewa, uczestnik Ligi Mistrzów Andrzej Michalczuk. Dla prezesa Rydza spotkanie z młodzieżą to jeden z priorytetów klubowej działalności.
Ja jako prezes zawsze stawiałem na to, żeby klub był bardzo blisko swoich kibiców, szczególnie tych najmłodszych, więc dla nas te regularne wyjazdy, spotkania to jest sól tej pracy i oczywiście najważniejsze dla, dla nas wszystkich jest mecz, ale pomiędzy chcemy się z nimi spotykać, opowiadać o Widzewie, no i też chcemy, żeby każdy kibic Widzewa czuł, że klub jest blisko nich.
Odczuwacie na trybunach to, że ci młodzi e, garną się i chcą na Widzew przychodzić?
Zdecydowanie tak, zresztą mamy nawet problem. Stadion Widzewa jest za mały. Widzimy, jakie jest ogromne zainteresowanie dzisiaj wśród młodych kibiców, żeby przyjeżdżać na Widzew. Często niestety musimy gdzieś tam próbować wszystkich zmieścić, co, co bardzo często jest trudne, ale mam nadzieję, że w skali sezonu wszyscy serce Łodzi odwiedzą, nie tylko z całego województwa, ale też z całej Polski i też z województwa świętokrzyskiego, tak jak jesteśmy dzisiaj.
Uczniowie w trakcie spotkania mieli możliwość wysłuchania wielu boiskowych historii, a także uzyskania odpowiedzi na liczne pytania. Pracownicy R T S u przeprowadzili z nimi także animację, a podczas nich największym zainteresowaniem cieszyła się klubowa maskotka Feniks. Warto dodać, że wydarzenie nie odbyłoby się bez wielkiego zaangażowania miejscowego fanklubu Widzew F C Końskie.